Coś, co jest wielkie, długie, czarne i błyszczące. No nie, to nie to, o czym myślicie, to jest YouTube, nie Red, coś tam, zapomniałem nazwy. Prawdziwa czarna larwa bawarska B M W X siedem, rocznik dwa tysiące dwudziesty pierwszy, czyli odpowiedź na Audi Q siedem oraz Mercedesa G L bądź też G L S. Jest to siedmioosobowy wóz. Jest to chyba największy, nie najcięższy, ale największy samochód w gamie B M W. Jest nawet większy od B M W X M. Egzemplarz bardzo fajnie skonfigurowany, chociaż konfiguracja, y, nie jest jakaś taka bardzo skomplikowana. X siedem już w standardzie są mega dobrze wyposażone. Ta maszyna jest na sprzedaż. Link do ogłoszenia znajdziecie w opisie filmu, także dokładnie oglądajcie, jak chcecie kupić ten egzemplarz. Mamy tu pod maską sześciocylindrowego turbodiesla, dzięki któremu ten samochód całkiem nieźle się odpycha, mimo dość wysokiej masy własnej, ponad dwie i pół tony. xdrive czterdzieści D, było jeszcze trzydzieści D, to chyba była, e, bazowa, e, X siedem. No i co? W dzisiejszym filmie przyjrzymy się tej maszynie z bliska, przymierzymy się tak troszeczkę do niej, zmierzymy ją raceboxem oraz później skoczymy na próbę autostradową, jeśli chodzi o konfig, czy tam specyfikację. No więc według konfiguratora w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku taka X siedem xdrive czterdzieści D trzysta czterdziestokonna rozpoczynała się od czterystu ośmiu tysięcy złotych. To jest konfiguracja na mniej więcej czterysta siedemdziesiąt jeden tysięcy złotych. Tak jak wcześniej Wam wspomniałem, X siedem są bardzo dobrze, e, wyposażone już w standardzie, a tutaj co? Dołożony jest, do, jest dopłata za czarny lakier, za M-pakiecik dwadzieścia sześć i pół tysiąca złotych, hak holowniczy elektryczny sześć tysięcy, komfortowe fotele oraz pakiet innowacji. No prawdziwa taka elementarzowa, bawarska, czarna lorwa. Lorwa, nie larwa, lorwa. X siedem w M-pakiecie wygląda od razu o wiele korzystniej. No proszę bardzo, te zderzaki, progi. Zobaczcie, ile tutaj jest tych przetłoczeń, przełamań. <laughs> Dzieje się tutaj naprawdę dużo. Co ciekawe, wszystkie te wloty powietrza są prawdziwe. Czy to tutaj, czy z boku, centralnie. Grill. Mogłoby się wydawać, że jest fejkowy, ale nie. To są po prostu tutaj wewnątrz klapki, które się otwierają w zależności od potrzeb samochodu, czy też właściwie silnika. Olbrzymi S U V, ale wcale tutaj nie ma żadnych akcentów, że tam niby jakoś może na offroad się udamy, więc tutaj jakaś, e, wstawka może z czarnego takiego plastiku. Nie, wszystko jest w kolorze nadwozia, reflektory B M W Laser. No tak charakterystycznie wyglądają, ponieważ jest tutaj sporo, e, niebieskich wstawek wewnątrz. Czyżby bez dopłaty dostawało się tutaj felgi M-pakietowe Jednocalowe, aż dwieście osiemdziesiąt pięć na czterdzieści pięć rozmiar opon, ale hipopotam na maksa. No ale takie szerokie oponiska, no i w ogóle to, że jest to B M W. W X siedem chyba najlepiej prowadzi się, jeśli chodzi o takie siedmioosobowe, olbrzymie suwy. Z tyłu oponka felga taka sama, zaciski z emblematem M na niebiesko polakierowane z przodu i z tyłu. Standardowo nie jest to jakaś rzeźba. Długość pięć metrów i piętnaście centymetrów, szerokość dwa metry bez lusterek. No wiele osób kupuje suwa, by jeździć nim po prostu po mieście, eee, no że na krawężniki nie trzeba tak uważać na dziury. Kurczę pieczone, no tutaj może być problem, jeśli chcemy zaparkować w jakieś miejsce parkingowe po prostu. Wysokość ponad sto osiemdziesiąt centymetrów. Ej, ale dobrze ten samochód wygląda. <laughs> Widzicie, ja to tak kurczę jakoś staram się, nawet te B M W X M też to jest mega kontrowersyjny temat. Na początku X siedem, szczerze mówiąc, też mi się tak średnio podobała, nie wiedziałem, jak ugryźć ten temat, jeśli chodzi o design, ale jeśli taką B M W weźmiemy w tradycyjnej dla B M W konfiguracji, czyli po prostu czarna B M W z M pakietem, no i pakietem czerni, to chyba rozszerzony nawet pakiet czerni jest, coś tak mi się wydaje. Czarne nerki, wszystko jest tutaj czarne, te dokładeczki. Proszę, ramki wokół okien. Nie no, kawał larwiarza. Miał być ten samochód taki bardziej kanciasty. Tak B M W go, e, chciało zaprojektować bez żadnych obłych kształtów. Po prostu Bawarczycy uznali, że ma być konkretnie. Wejdziemy do środka. Właściwie wejdziemy do środka. Zajrzymy do bagażnika. Chociaż B M W i wejście do bagażnika też to jest takie, wiecie. Ale tutaj koniecznie muszę pokazać Wam, jaki jest kluczyk do tego samochodu. Jeden jest normalny, jeden taki, wygląda troszeczkę jak taki po prostu, y, mały telefon komórkowy. Czekajcie, coś będzie widać. Proszę bardzo, info o pojeździe, zasięg, ustawienie klimatyzacji. To jest bardzo ciekawe. Znaczy wiecie, w moim kluczyku jest jeszcze opcja, że samochód sam odpala i możemy go sobie, będąc na zewnątrz, przeparkować do przodu i do tyłu, troszeczkę po prostu podjechać. Tutaj natomiast jest coś takiego jak kontrola wysokości. Proszę bardzo, obniż. No i teraz auto się na maksa obniżyło. No zobaczcie, jak ono teraz się prezentuje. Teraz powinienem tak od początku po prostu zacząć prezentację. Proszę, jaka glebka. Jest tutaj oczywiście keyless, jest dociąganie. Pewnie na gest też tutaj by się mogło otworzyć. Zobaczymy, czy się zamknie. Otwieranie klapy takie podwójne, jak w B M W X pięć. Proszę, jaka mała roletka tutaj, no ale zobaczcie. Mamy teraz rozłożone z tyłu fotele, czyli konfig siedmioosobowy, także bagażniczek nie będzie tutaj oczywiście zbyt duży. Tutaj elektryczny hak. Tutaj możemy sobie składać te wszystkie fotele i tak dalej. Spróbujmy na przykład złożyć jeden z tylnych foteli. No na przykład ten. Co? Wszystko tutaj elektrycznie?
Ta. O, trzeba przytrzymać. O, i się złożył. No i zobaczcie, jak tutaj mamy konfig na pięć osób, jaki tutaj będzie gigantyczny, dosłownie gigantyczny bagażnik. Tutaj jeszcze pod spodem, gdy to podniesiemy, o, to jeszcze jest taka kolejna przestrzeń. Dobra, nawet w litry tutaj nie będę się zabawiał i patrzył, ale po prostu no, bagażnik jest potężny. No sami zresztą zobaczcie, jak tutaj się kanapa z tyłu kończy, która zresztą jest elektrycznie regulowana. Ciekawe, czy zamkniemy z gestu? Tak, nogą zrobiłem i proszę bardzo. Ale to jest maszyna. Proszę bardzo, bez trzaskania. I cyk, boczek drzwiowy. Tutaj widzę, nie wiem, czy to pakiet, to chyba standardowo taki tutaj nawet góra jest obszyta w skórze. Nie wiem, czy to jest prawdziwa skóra w tym miejscu, ale środek, no to tutaj jest już prawdziwa. Znaczy środek, wiecie, centralna część, fotele, kanapa. Tutaj chyba też. To jest wszystko miękkie, naprawdę bardzo ładny boczek drzwiowy. Tutaj wnęka, wnęka akurat jest twarda, mogłaby być jakoś troszeczkę wyflokowana. Oświetlenie ambiente oczywiście, klamki, no to już widać po prostu po tych elementach, że jest to nowe B M W. Kanapa z tyłu jest regulowana. Proszę bardzo, tutaj. Aha, okej, tutaj jeszcze, okej, do tyłu powraca. Skóry takie. No, aż się klepać chce. X siedem i klepanie jak najbardziej to pasuje. Nawet to nie jest X pięć, X siedem. Proszę, jakie poduszeczki fajne. Dobra, zajrzymy do tyłu. Zajrzymy do tyłu. Przyciskam. Najpierw tutaj fotel z przodu nam odjeżdża. Teraz tu się składa. Aha, dobra, złożyłem ten fotel. No <laughs> widzimy tutaj do końca klapy, proszę, przestrzeń załadunkowa. Tutaj widzę, też są przyciski, także możemy sobie... Źle nacisnąłem. No tak, po tej stronie. Dobra, zatrzymamy. I ten fotel jeszcze do góry tutaj chcę zrobić. Tu widzę manualnie, trzeba już sobie zagłóweczki postawić. Dobra, ja tutaj się nie będę mieścił. Raczej dwumetrowiec za dwumetrowcem za dwumetrowcem się tutaj w tym samochodzie nie zmieści, ale jakby tutaj jechało siedem osób, no nie wiem, o wzroście sto osiemdziesiąt centymetrów, może nawet z przodu sto osiemdziesiąt pięć, raczej siedem osób by się tutaj zmieściło. Zwracam uwagę, iż też tutaj z tyłu jest skórzany normalnie podłokietnik z dekorem ambiente. Nawet jest okno dachowe takie małe, zobaczcie, bo tutaj jest duże okno dachowe, tutaj małe. Ktoś, kto będzie siedział w ostatnim rzędzie, nie będzie smutny. Ilość miejsca z tyłu, proszę bardzo. Kawał samochodu, ale tutaj wygodnie się siedzi, jak nasuwa, tak pionowo oczywiście, ale głowę oprę. Miejsca tutaj na nogi jest. Ja bym tutaj podróżował. Bardzo ekskluzywny taki feeling jest tego samochodu. Podsufitka z Alcantary. No i przestrzeń pasażerska z przodu. Przeniesiemy się do środka. W ogóle to chyba wszystko wygląda tak jak w X pięć, mi się zdaje. A jeszcze nie pokazałem. Nawiewy tutaj z tyłu, klimatyzacja czterostrefowa. Nawiewy, proszę, w słupkach B też są. Tu jeszcze w drewienko. Chyba to samo drewno też mam w M pięćset pięćdziesiąt i. No i przestrzeń pasażerska z przodu. Boczek drzwiowy z przodu, tak samo jak z tyłu, jest calutki, miękki, oświetlenie ambiente, wstawka z drewna, srebrna. No i te przyciski, jest ich oczywiście troszeczkę więcej. Tutaj próg M pakiecik, no to M K. Fotele elektryczne, pompowane, łamane, proszę bardzo. Łamiemy się. Te boczki tutaj, wszystko pod siebie tutaj świetnie wyregulujemy, aczkolwiek jak widzę, chyba masażu nie ma. Tutaj byłby od masażu przycisk. I jako iż to jest B M W, czy to będzie jedynka, czy trójka, czwórka, piątka, szóstka i siódemka. Szóstki już nie ma produkowanej, albo X. W każdej siedzi się naprawdę świetnie. Pozycja za kierownicą super. Czy będzie ktoś niższy, czy wyższy. To odpalimy sobie. Zobaczcie, ile tutaj mamy fizycznych przycisków. Właściwie wiecie, no są to takie yy, jakby całe panele, no ale z takimi wypustkami. Fizyczne przyciski. Ja bym to nazwał fizyczne przyciski. O, auto już. Auto jest obniżone? Jest. Tutaj się je podnosi. Nic tutaj chyba nikomu nie trzeba tłumaczyć. Wszystko jest jasne. Obsługa iDrive, tryby jazdy, Sport, Comfort, Eco Pro i Adaptive. Jest tutaj pneumatyczne zawieszenie i najwygodniej chyba jeździ się tutaj właśnie na Adaptive. Generalnie systemem multimedialnym oczywiście też można stąd sobie sterować. Zobaczcie, nawet przykładam jak w Volkswagenach, czy też w innych autach. Jeszcze nie dotknąłem nic, a już tu system reaguje. Car. Ja wam tutaj pokażę, wiecie, wiecie jak wygląda taki system. Ale dane z jazdy. Chcę wam tutaj pokazać stan fabryczny, ile ten samochód pali. trzydzieści siedem tysięcy kilometrów ma ten wóz i średnie zużycie paliwa siedem i osiem litra. Naprawdę mega. Powiem tak, dzisiaj ta maszyna zrobiła do mnie trasę od Poznania do Szczecina, sto dwadzieścia kilometrów na godzinę tempomat, średnie zużycie paliwa sześć i osiem litra. Jest to miękka hybryda, jest to dieselek, ale z drugiej strony sześciocylindrowy, no i jaki, no pokaźny. No, system multimedialny, taki nowszy iDrive, nie najnowszy jeszcze, ale nowy. Tutaj sobie można, e, widgetami wszystko poustawiać pod siebie. Panel klimatyzacji jeszcze jest tutaj, jeszcze nie jest przeniesiony, e, w ekran. Także spoko, prosta tutaj regulacja, też pakiet fizycznych przycisków, kolejny pakiecik fizycznych przycisków, drewienko. Jak się to otwiera? O, tak. Miejsce na telefon, ładowarka indukcyjna. Tutaj kolejne miejsce. O, tutaj drugi telefon dałoby się zmieścić, ale chyba tutaj nie ma ładowarki. No i cyk, miejsce na kubki, podłokietnik. Wprawdzie nie jest regulowany, ale jest mega miękki i jest bardzo duży, w optymalnej pozycji skórka tutaj. Tutaj też przeszycia, dekory. Jest tutaj tradycyjnie i wielu osobom się to z pewnością spodoba. Zegary są jedynie taką, e, wariacją jakby <laughs> designerów, no bo już nie są okrągłe. Znaczy kurczę, czy tak do końca słupki, to bym nie powiedział, ale wiecie, o co mi chodzi. W trybie sport wyglądają one tak. Komfort i Eco Pro. Kierownica normalna, bez żadnych podcięć, ale z grubym wieńcem, bicepsami. Zobaczcie, jakie duże tutaj są manety. Tutaj jeden element z Black Piano. Widzę tempomat aktywny, asystent jazdy. Taki półautonomiczna jazda tutaj jest. Też jest tutaj miękko. Wszystko praktycznie jest miękkie wewnątrz.
Proszę, jest on cały wyflokowany, wszystko jest ok, nie da się doczepić. Dobra, zajrzymy pod maskę. Mi osobiście bardzo tutaj wnętrze e, przypadło do gustu. Bardziej mi się podoba niż w G L S-ie. Petrol to teraz już nie Mercedes, tylko taki B M, taki Teslarzo B M, Teslanin i B M-iarz. Oznaczenie czterdzieści D. Także pod maską mamy trzylitrowy, podwójnie doładowany silnik. Turbodieselek oczywiście, ale on jest tutaj nisko tak osadzony mega. Zobaczcie, nawet jak stąd się patrzy, no to widzimy, że on jest tak niżej. Napęd na wszystkie koła xdrive, automatyczna ośmiostopniowa skrzynia biegów Z F osiem H P. Maszyna waży dwa tysiące pięćset czterdzieści pięć kilogramów na pusto, ale spokojnie, jak tutaj silnik generuje trzysta czterdzieści koni mechanicznych oraz siedemset niutonometrów, no to autko fajnie się już odpycha. Pierwszą setkę powinno osiągnąć według deklaracji producenta w sześć i jeden sekundy. A prędkość maksymalna chyba nie ma tutaj kagańczyka, bo wynosi według producenta dwieście czterdzieści pięć kilometrów na godzinę. Takim prosiakiem dwieście czterdzieści pięć kilometrów na godzinę i to w dieselku. No dobra, to co? Ja będę tutaj pakował się za kierownicę i przeniesiemy się pod autostradę. Ale no dzisiaj akurat nie ma czasu i warunków, aż by mnie kusiło, żeby tutaj sprawdzić zużycie paliwa, skoro jest miękka hybryda. No ale mniej więcej wam powiedziałem, właśnie takie fabryczne zużycie paliwa, czyli od samego początku wynosi siedem i osiem litra i tego możemy się w sumie trzymać, no bo z trzydziestu siedmiu tysięcy kilometrów, no. Jesteśmy na miejscu, palimy maszynę. Oczywiście bez soundchecku, sześciocylindrowy, ale dieselek. Wiecie, to nie o to chodzi, że ten samochód sobie pryka, bo ładnie sobie ten dieselek chodzi, ale nie jest to e, benzynowa jakaś V osiem, czy tam nawet B pięćdziesiąt osiem, ale nie o to chodzi przecież w takiej X siedem. Tutaj ma być po prostu cichutko. Najlepiej jak jest cichutko i koniec. O, na pochwałę tutaj zasługuje niskie zużycie paliwa. Jak tak jechałem teraz wioskami i krajówkami, no to pff, poniżej sześciu litrów na, poniżej sześciu litrów na sto kilometrów można tutaj mieć zużycie paliwa. Jest to zaskakujące. Dobra, klimatyzacja jest wyłączona. Sport standard. Zużycie paliwa wykasujemy. Informacje dotyczące jazdy. Wybrany moment. No, tutaj da się jakoś to zrobić, ale już teraz po prostu nie chciałem szukać. No i dobra, i zobaczymy, czy sto dwieście tutaj dziabniemy. Jest boczny wiatr dzisiaj.
No i przecież przyspieszenie od zera do setki, sześć jeden deklarowane, pięć siedemdziesiąt cztery jakoś? Puh, panie. dwie i pół tony, trzysta czterdzieści, dziewiętnaście dwadzieścia dwa, praktycznie równo sto, dwieście. Czaicie to? No i to już pod górkę jest, to chwilkę sobie odpuścimy. Tutaj nie wiem, ale może zobaczymy, może dwieście, dwieście pięćdziesiąt zrobimy, ale już czuć, że ta maszyna waży jednak trochę przy takich prędkościach. No i walczy po prostu z fizyką. Ale naprawdę świetnie się jedzie. Oczywiście jakieś tam klejone szyby, no to są tutaj. Już tam kamery trzysta sześćdziesiąt stopni. dwa tysiące pięćset czterdzieści pięć kilogramów na pusto. No i zobaczcie. Dobra. I odpuszczam. Trochę tutaj boczny wiatr mi wadzi. dwieście trzydzieści dziewięć kilometrów na godzinę według G P S-u już było. No, jak Mercedesik mi zjedzie, to jest tutaj perspektywa, no troszeczkę wyższy V-max. Kurczę, na pewno boczny jest wiatr. Rzadko kiedy jeżdżę aż takimi kolosami na próby autostradowe i ciężko mi tak wyczuć, ale trochę dzisiaj wieje. No, dwa pięć licznikowy to już za chwilę będzie, panie drogi. O kurczę, chyba tutaj jest kagańczyk, no. Patrzcie, dwieście czterdzieści pięć wpisane, a dwieście czterdzieści według G P S-u kaganiec. Tak, bo zużycie paliwa tutaj spada wtedy, jak odcina, no. Drugi zjazd za przejściem granicznym w Kołbaskowie na Szmyln. Czy ja wiem, czy tutaj będziemy sobie robić sound check? Hmm. Nie, no wypada. Zużycie paliwa przy takiej prędkości dwadzieścia dwa litry. No, <laughs> ale było... Może długo aż tak nie cisnęliśmy, ale konkretnie. No i ma tutaj płuco. Nie no, odpycha się maszyna. Kurde, te siedemset newtonometrów. Czuć tutaj właśnie, jak z dołu wjeżdżają. Tak na chama. Jakby ktoś z bara nas walnął. I soundcheck? Na spokojnie. Na spokojnie, proszę państwa. Ale muszę przyznać, dźwięk sześciocylindrowego diesla, e, w B M W, czy to będzie E trzydzieści dziewięć, E sześćdziesiąt, F dziesięć i tak dalej, czy nawet taka X siedem, jest praktycznie taki sam.
Dobra. Może jeszcze tutaj takie sto dwieście byśmy sobie zobaczyli, czy nie? O, można sobie tutaj tempomacik włączyć aktywny, czy nawet te e, takie prowadzenie, taka półautonomiczna jazda, coś takiego. No i teraz już, teraz jest naprawdę najostrzejszy, luźny Ryszard, jaki mógłby tylko, jaki mo-, jakiego możemy sobie wyobrazić. Wiatr jest boczny, ale prowadzenie tego samochodu jest tak pewne, że normalnie ciężko jest aż uwierzyć, że jedziemy mastodontem, ale tutaj muszę przyznać, że G L S-ik też naprawdę bardzo dobrze pod tym względem wypadał. G L S-ie co było kiedyś próba autostrada G L S-a, pamiętam, dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę i spoczko. Myślę, że w tym odcinku byłoby to na tyle. Mam nadzieję, że ten samochód, jak i ta próba autostrada, ta prezentacja, pakiet petrolheadowy wam się niesamowicie podobał. Także pozdrawiam i do zobaczenia w jakimś kolejnym filmie, kolejnym odcinku. Na razie, trzymajcie się.